Formacja No Longer Music powstała w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku z inicjatywy Davida Price'a, który do dziś pozostaje liderem grupy. Od tego czasu zespół wielokrotnie koncertował na całym świecie, także w Polsce.
Zespół No Longer Music przyjechał do Częstochowy ze swoim show na zaproszenie Fundacji Pomocy Kobietom Eurohelp. Fundacja zainaugurowała tym samym oficjalnie kampanię Uratuj jedno życie.
Wykorzystaliśmy okazję, że akurat mają trasę koncertową w Polsce przez e, praktycznie pół lipca i, i, i drugie pół, pół, pół sierpnia. E, jako że ich przesłanie e, łączy się z naszą kampanią. Kampania Uratuj Życie to jest kampania, której celem jest pomóc uratować jak najwięcej dzieci, które jeżeli im nie pomożemy, to zostaną usunięte w drodze aborcji. A więc chcielibyśmy tym razem przedstawić e, troszkę alternatywną formę pomocy dla młodych dziewczyn, które, które wpadają po prostu i są w ciąży. E, Chcielibyśmy nie tyle potępiać e, kobiety, młode dziewczyny, ale dać im pewną formę alternatywnej pomocy, rozwiązania poprzez stworzenie domu życia dla, dla kobiet, które, które nie mogą donosić ciąży z racji trudnych sytuacji albo warunków.
Zespół powstał w latach osiemdziesiątych w Amsterdamie. Od tego czasu nieustannie koncertuje na całym świecie, przekazując poprzez muzykę i teatralne show ewangelizacyjne przesłanie. Liderem No Longer Music od początku jest David Pierce. Skład grupy jest międzynarodowy i często się zmienia. Pierwszy jej koncert w Polsce odbył się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w Jarocinie. Ówczesne władze nie zgodziły się na koncert na scenie, więc zespół zagrał pod kościołem. W Częstochowie grupa wystąpiła w amfiteatrze na promenadzie Czesława Niemena, gromadząc liczną widownię.